Ej! Uwaga, gotowy? Idziemy? Jak ci powiem, to dopiero i tak kicnij na niego wtedy. Stań te nogi na górze. 3, 4. Jedziemy! Coś ty go zgasił?
Sylwek, zgasiłeś go?
Mów, żebyśmy wiedzieli.
Podejście numer 2.
Dobra, czekaj, to trzeba siłę. Szwagier, złaż, teraz ty biegaj. Dobra, dawaj mi ten motor. Sylwek, stój, bo my idziemy, kurwa.
Kurwa.
Chodźcie. Czekaj. Gotowi? Raz, jedziemy. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze.
Zaraz pawie rzucę.
Kiedy się człowiek potknie albo skaleczy, woła o kurwa. To cudowne, lapidarne słowo wyraża jakże wiele uczuć, począwszy od zafascynowania, rozczarowania, poprzez zdziwienie, fascynację, a na radości i satysfakcji kończąc.
Kurwa. Hej! Dobra, to chodźcie, bo już nie mamy siły. Jak macie siłę, to pomóżcie, bo już zdychamy. Pójdzie. No to co? Cześć chłopaki. No to jest moc, jedziemy, dawaj.
Ty, bo to trzeba kurwa ciężko odpalić, nie?
<laughs> Blisko. Jeszcze raz?
Ty, słuchaj, jak będziesz puszczał sprzęgło, przyciśnij rozrusznik.
Rozrusznik?
Ja rozrusznik ciśnij, jak będziesz puszczał sprzęgło.
Patrz, on się blokuje, kurwa.
Puszcza sprzęgło i w tym momencie rozrusznik i on go wspomaga jeszcze, wiesz, o co chodzi.
No dobra. O, moc.
Jeszcze, dawaj.
To chłopaki, ja tu się nie staję, nie macam, bo mi zgaśnie czy coś. Fajnie było was spotkać i dziękujemy za pomoc. Sylwek, zapierdalaj tam, oddam ci go tam na górze. Nie wiem, co zrobisz, co tam robisz, bo zaraz bieg wrzucisz. Nie możesz w żadnym wypadku go zgasić, bo już się zasapiemy.
No jak mu zgaśnie? Szwagier, moja propozycja. Za kilometrów nie tak dużo jest coś takiego jak kolonia Batosz.
No.
Jedź tam ulicami, bo nie daj Boże, kurwa, tu zgaśnie, to się zapłaczemy, a do tego czasu on się naładuje, dobra? Kolonia Batosz, tam się spotykamy, będzie to bardzo blisko. Dobra, chłopaki, jedziemy. Nie gasić! Normalnie to bym cię, żebyś pierwszy jechał, ale nie wiem gdzie co chwilę następne rozwidlenie, więc chyba no nie ma wyjścia. Najwyżej przy wyjebce, zanim się będę cofał, to wiesz, to będę odbierał, nie? Nie gaś tylko. Jak zgasisz, to masz pierdol od nas trzech teraz, Sylwek. Grzej na czubek! Dawaj! Na ten czubek!
Ale już się odważył Sylwek na stojaka.
To się musi się odważyć, musi się wyjebać. Piotrek! Widzę, że lekcje odrobione! Daję radę! Kurwa, tam mogła być droga. No dobra, już teraz to jedziemy za mną. Jadą? A gdzie szwagier?
Jedzie! Dawaj, Sylwek!
Dosyć słaba droga. Nie bardzo wiadomo, gdzie jechać. Słabo oznakowane te ścieżki, ale jakoś trzeba sobie radzić. Sieński pojechał na zwiady. Jedzie.
Ta droga prowadzi tu wąwozem koło tego stoku, ale ja się obawiam, że my się na nią nie wbijemy, jesteśmy obok. Musimy zrobić krok wstecz, nie ma wyjścia.
No to jedziemy.
Utknęliśmy na stoku narciarskim w Batorzu. Muszą się tam wdrapać chłopaki. Łatwo nie jest. Tutaj prawdziwy hardcore dla mnie. Było nieźle. Na pewno były gorsze miejsca, ale biorąc pod uwagę, że Sylwek jest mniej doświadczony, no to nie jest łatwo. Słyszę dźwięk BM-ki. Jedzie szwagier. <laughs> Myślę, że już jest zagotowany. Mówił, że mu chłodno w ciuchach. Myślę, że jest zagotowany.
O kurwa.
Gaś go, jestem z ciebie dumny, szwagier.
Nie gaszę, bo ciężko się odpala.
Tak? No to zjeżdżamy w dół w takim razie. Poczekajmy aż...
Tam jest jak zjechać w ogóle?
Nie wiem. Tak prowadzi TET. A mówiłeś, że same takie uliczki na mapie, <laughs> takie łatwe. Nie przejmuj się, później ci minie nerwica. Na razie masz, ale to mija. Uśmiechnij się, Sylwester! Zostałeś... Już nie jesteś dziewicą! <laughs> Dobra, musimy się stąd wydostać! Nie ma wyjścia. Łatwo nie jest. Sylwek czeka na dole. Nie wiem po co poszedł. Po to jest walkie-talkie, ale to nic. Mamy problem, żeby się wydostać, ale się jakoś wydostaniemy. Już nieduży. Ale myślę, że będziemy mieli, jak on nie odpala.
Wiesz co, raz spróbował i później już nie chciał.
Jęknął, jęknął tylko.
No, także ja myślę, że na jedynce bez odpalania, żeby się stoczyć.
Ale tam da się zjechać? Jest droga?
No, kto siedzi na motorze?
Nie, na pewno jest. Ja myślę, że to A4 jest autostrada.
Nie ma drogi, jeszcze kawałeczek będziemy mieli taki przepust piękny. Kto siedzi na motorze? Ja mogę siedzieć, nie ma sprawy.
Radny tu.
Pchają kolejnego, kurwa, już nie odpala. Trochę żeśmy tutaj w kość dali tym motorom. No i co poradzić? Nie wiem co poradzić, na razie nie jest łatwo. A musimy przebić się do tej stacji benzynowej. Problem w tym, że nie bardzo kurczę jest jak. No tym przepustem będziemy atakować, ale... No jest, damy radę. Muszę podtrzymywać chłopaków na duchu, bo wezmą, jeszcze mnie zabiją. Aby przejść przez ten przepust, nie ma wyjścia, musimy.
To jest skrajna nieodpowiedzialność.
O!
Tam trzeba płyć.
Nie, pójdę tym rożkiem.
No i mamy kolejną przeprawę, dosyć dużą, nachylenie stoku narciarskiego, ale mamy do powrotu albo tam, co jest straszną męką, albo zjechać w dół stoku. Ale żeby to zrobić, musimy się przeprawić przez kamienie i przeskoczyć na drugą stronę.
Sylwek, powiem ci tyle.
Ale zmieniasz motor.
Całe życie będziesz to pamiętał.
O, ciężko wejść pod górę, ale już jak wejdą, to szybko się zjedzie. Dobra, Kruszyński odpala motocykl, lampa już świeci, jedynka wrzucona i jedzie wprost na mnie, ale mam nadzieję, że skręci. Chłopaki idą za nim, jakby leciał, to jednym palcem by przytrzymali. Zaraz może jeszcze popadać deszczyk, a wtedy będzie naprawdę Armagedon. No i udało się. Stok narciarski pokonany. Mój motocykl odpalił. Cudem na dole. Kuba na popych. Piotrek zadowolony zjechał.
Jedynkę miej!
Instruktaż Kuby dla szwagra i jedzie.
Przynosi rezultat.
No dobra, czas powiedzieć, że należy nam się odpoczynek. Prawda, Sylwester? Jesteś z siebie dumny?
Bardzo.
Piotruś?
Jest sporo.
Ja też jestem z siebie dumny. Zobaczcie, <laughs> gdzie my byliśmy. Z tego lasu wyjechać tym kamieniołomem. Pewnie na kamerze to będzie guzik tam dramatyczny, ale trochę nam zeszło. Pawłowi padł motor, coś z alternatorem lub akumulatorem. Zobaczymy, co tu jeszcze nas dzisiaj czeka za przygoda. Ale tymczasem przerwa. Taka porządna. Czekamy na Piotrka, który nas chce dołączyć do nas z Krakowa.
A few moments later.
Spadło kurwa w moment. Było 13 z hakiem, spadło nagle do 11,1. Ile ty masz?
Ja podniosłem 14, także mój się podładował. To jedziemy jeszcze. Tylko nie wiem, którędy, chyba tam, co? Dobra, jadę pierwszy zobaczyć. Piotrek, to tam? Chłopaki, są dwie drogi, dookoła i górą. I za chwilę się spotykają. Sylwek, górą czy prawo? To jedź i się zaraz spotykamy, to się łączy za chwilę za górką. Dajesz, Piotrek? Za rzepakiem i w lewo za tą górę i się złapiemy od razu.
Cały? Którą pojechali? Powinni pojechać w prawo?
O, tam chyba powinien.
Cały jesteś?
Tak.
No to najważniejsze.
Frajer, kurwa, tu chciałem, wiesz, przednim kołem.
Szukaj opon, gdzie oni pojechali.
I nogi zabrakło.
Na 3, 4. 3, 4. Stoi. No to chuj, to i tak trzeba zjeżdżać tam w dół. Więc już co będzie, nie?
Bo tam jadę.
Dobra, jedź, to ja pojadę za tobą. Trudno, najwyżej się wrócimy. Wszystko w całości? Pytanie, czy mój odpali? Bo przecież ja jestem na wyładowanym akumulatorze. Odpala! Robimy postój na wymianę!
Dawaj, jedź, bo mi kurwa cały czas to napięcie spada.
No to stajemy, zmieniamy aku. Szukam miejsca i stawaj za mną. Zaraz staniemy gdzieś. Chyba źle pojechaliśmy jeszcze w ogóle. A czego się grzeje silnik?
No wiesz, kurde, bo ja go cały czas tam, wiesz, próbuję nawet tam
Aha. Uważaj, bo jest miękko. Cofnij, żeby się nie wywalił na mój.
moment obrotu.
<laughs> 1-0.
Co, wyjebałeś się? No wiesz co, na tym zakręcie koło poszło na górkę i nogi zabrakło.
Na tym szczycie. Nic nie połamałeś?
No co?
Ale jestem...
No ale kurde, fajna góreczka.
Mogłem w pizdę dać zamiast się zastanawiać. To bym przeszedł bokiem.
To jest niestety jedyna metoda. Człowiek się zawsze boi, ale to jest jedyna metoda.
Masz 3 metry kable nowe, Paweł, za 100 zł, także spoko.
Ja go położyłem.
Jeszcze, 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 jeszcze. Akurat będzie zaraz dobrze. Okej. I teraz będzie idealnie.
Teraz
Musimy stąd spierdalać i już pruć. Dawaj. A nie ma wyjścia. Ja go naładowałem, że palił normalnie, bo ja...
Several days later.
Oj, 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 chyba nasz Kubuś gdzieś leży. Nie, pojechał dalej. W dół inną drogą.
Paweł! Paweł!
Dobrze?
Nie wiedziałem, gdzie ty jesteś!
Ja myślałem, że ty się wyjebałeś, więc ja zgasiłem motocykl, szedłem cię ratować.
Nie! <laughs> Ja cały czas jechałem! A ty się cofnąłeś do wąwozu!
Bo ja myślałem, że zawracamy.
Bo tak miało być, ale zobaczyłem te ślady. Dobra, jedziemy.
Ty, no jest jakaś opcja schronienia. Trzeba ją rozważyć.
No to poczekajmy chwilę.
Ile? No co tam się dzieje? Tylko gdzie my jedziemy, pytanie? Tam czy tam? To jest dobre pytanie. Fajne miejsce zrobili tu, co?
Idziemy na górę, chodź zobaczyć.
Co ty, przez te pioruny tam?
Co ty? Być tu to jak być w Rzymie i papieża nie widzieć. Kurczę, no ale miałeś kiedyś taką przygodę.
Miałem, ale chcę mieć coraz więcej.
No właśnie. Ależ to jest wolność. Tu są piękne tereny. No i atakujemy wejście. Śliski się rozbiera. Bo wie, że się spoci trochę schodów przed nami. Jesteśmy na pierwszym piętrze. Nie jest wysoko. Ławeczka jest. Myślałeś, Kuba, o tym, żeby takie zawody są wchodzenie schodami na Pałac Kultury? To ci dobrze idzie.
Ale piękna.
Przechodzi. Ło. Tak właśnie wygląda wyprawa w Bieszczady.
Troszeczkę mieliśmy szczęścia w nieszczęściu, bo udało nam się ukryć przed deszczem. Prawda, Paweł?
Tak?
Mamy tu wszystko.
Cały dzień
Nawet grilla mamy. Piotrek, a tu dla ciebie kawałek. Ty się boisz piorunów, to zobacz, co tu jest. Taki piorunochron. No dobra, trzeba przeczekać burzę i zobaczymy, co będzie. No dobra, to teraz zobaczymy, co my tam... <laughs> Będzie jazda.
Jakby było sucho
To by było szpula, ale jakby w dupie rosły grzyby, to byśmy do lasu nie chodzili, co?
i by było... Jedziemy. Już mi się ciepło zrobiło.
No, kurwa mać.
Kolejna duża przeszkoda. Góra, błoto, ślisko, jak na lodowisku. Nosi tyłkiem w lewo, w prawo.
Nie ma, jakbym dalej, to bym go nie postawił, wiesz, dlatego. Masakra, tu się nie da stać, ja się wywróciłem na stojaka. Katastrofa.
No, żeby tylko nie chlapnął błotkiem. Nie rzucaj błotem! Nie rzucaj!
Upa.
Ledwo co. Nie mam siły. Słabcio się wbijam. No dobra, tośmy się zakopali. Ręce ponaciągałem. Przeszedł, skurkowany miał fart. To się nie da iść, a gdzie mówić jechać? Ledwo żyje Paweł. Mi już jest tak wszystko jedno. Czy śmierdzę, czy jestem w błocie. A dobrze mi szło i kurde zaciągnęło ją.
Tak, widziałem, że zajebiście ci szło.
Zaciągnęło i dupa.
I na koniec to przez sakwy wszystko, bo ta z prawej mówiła, że ona wychodzi poza obrys i wyszła.
Chyba tak.
Ale ja za kierownicę będę miał więcej siły.
Dobra.
3, 4. I hamuj. 3, 4.
Poczekaj, poczekaj. Jezus Maria, taki motor drogi. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Hop, mamy go już. Dobra, złaź. Kurwa, wszystko ujebane. Trzymam go. Dziękuję. Wszystko.
Jakoś go ciebie asekurować od której strony?
Tak, musisz mnie podpychać w tamtą stronę stąd. Ach, kurwa, tracę nogi. No wyjechał. Chyba. O Jezus Maria, co tu się dzieje? Ludzie. Paweł! Jedź, jedź. O! Jedziemy. Biedny motor. Napoję go najlepszymi olejami.
No to głęboko. Tędy na kładach jeździłem.
Co?
Że te drogi to na kładach jeździłem właśnie. Tam moich starych działkach jest.
Jak się znyrałem.
A ja... Zaczęły się drzewa.
Wywaliłeś się?
Nie. Mówię, kurwa, gałęzie zaraz w oko pierdolnie.
No.
I tu mam okularki, ściągnąłem okularki, kurwa, <laughs> zobacz coś.
Nic nie widziałeś?
Nie, kurwa, przy prędkości jakiejś tam.
Domyślam się. <laughs> Świetny pomysł, Paweł.
Albo wracamy do Lublina.
Tędy?
Nie, to zaraz do asfaltu.
Co ty? Nic nie wracamy.
Albo jedziemy do asfaltu, tu zaraz jest. Grzejemy na Biłgoraj w deszczu. Tak nam wszystko jedno przecież.
Jedziemy, Paweł, tetem.
Tetem jedziemy?
A jak ty myślałeś? Nie wiem, może teraz będzie troszkę łagodniejszy, no.
Znając te tereny, to myślę, że nie.
Znając te tereny też myślę, że nie. Jest dobrze, ale jebiemy gównem krowiem.
Takie mieć ładne rękawiczki. <laughs>
Ma! Pierwsze koty za płoty. <laughs> Czekaj! Może dam radę. No zresztą. Zobacz, Paweł, jak to ślisko. Ja nie mogłem zejść z tego motoru z uwagi na śliskość. No dobra, teraz mnie mówisz, że mnie nauczyć kiedyś ciągnąć.
Tak. Dobrze.
No i co zrobię?
Jak chcesz. Łatwiejszą metodą czy trudniejszą?
Łatwiejsze.
Dobra. Kierę nie skręcisz. No to musisz w tą stronę kierę. Łap za dół tutaj, mocno, wkucaj i mocno do góry. No i dobra, zajebiście. Podniosłeś już, no. 3, 4. Sam podniosłem.
To było właśnie to, co mi zawsze brakuje.
<laughs>
Ja go tylko ruszę, ale nie podniosę.
Nie, no bo musiałbyś kucnąć bliżej motocykla.
Trzymasz go, kurwa. Ja nie mogę podejść, trzymaj go.
Przecież tu masz... Nie.
Ale przewróci się na mnie, już nie daje rady.
Nie. Daj 100 złotych.
Paweł, kurwa.
<laughs>
Trzymaj, niech siądę tylko. Co ty robisz, przyjacielu?
Ale śmigawica.
Ja pierdolę.
Ale mam, jak coś, to mam zajebisty pomysł na metę.
Na co?
Na metę albo Zwierzyniec, to musiałbym zadzwonić do tej koleżanki, tam ktoś jest czy nie, jak nie, to byśmy sobie namiot rozbili.
Gdzie? No.
Albo do Suśca, moich teściów nie ma chyba na działce, a jak nie, to najwyżej tam sobie, wiesz, te namioty rozwalimy i tyle, nie?
Chodź z panią. Dobra, no dobra. To już tylko na listonosza tu potem. A aż mi szkoda, tu jest gruntowa droga do Zwierzyńca, ale my się zajebiemy.
Gotowe.
Przecież to nie ma jazdy.
No nie, no to nie ma jazdy.
Ja myślę, że o tej porze, patrząc na to, co się dzieje, komary, kurwa, wszystko, zawrócić ulicą. A ty?
No dobra.
No, dojebało nam.
Ale fajnie, zajebiście, mi się bardzo podobało.
Fajnie. Pływa ci w butach?
Więc to właśnie nie wiem, czy to spocenie pływa?
Nie pływa, nie, chyba tak, chyba już woda dostała, wiesz, trochę tam było. Na te...
Kurwa, dobry ten piasek. Masakra.
Pamiętasz, jak mówiłeś niedawno, chciałbym do piaskownicy, no to proszę. Trochę nas zmęczył, ale ja jestem zadowolony.
Tak, fajnie.
Myślę, że zdobyliśmy nową odznakę. Pawciu, jak żyjesz?
Gotuję się.
Gotujesz się, rozumiem.
<coughs> Co, przerwę robimy?
Nie, robimy coś, czego ja zwyczajowo nie robię, czyli zdjęcie.
Nie.
Tak.
Wszyscy mają w tym rzepaku, a ty będziesz miał w maku.
Czym? Ja będę miał w maku.
Ale mnie zmęczyły te piachy.
Tak?
No, w tym lesie.
A dla mnie było zajebiście.
Fajnie jako doświadczenie, ale męcząco dla mnie zajebiście. Ja wiesz, ja tam kurde odwagi mi brakuje. Wstawałem, a jak wstaniesz, to no to już jest lipa.
No to teraz, Paweł, masz mi zrobić taką fotę, żeby było widać twój motor, mój na tle tych maków, ale to musisz zaczekać.
Jest wszystko.
Ładnie to wyszło? Bo nie wiem, czy mam schodzić.
Kurwa, pięknie. Pięknie.
Pokaż. Jak mam to zobaczyć? Chyba ładnie.
Bardzo ładnie.
Ale jedziemy dalej, patrz.
No już, pewnie.
Uważam, że to najlepszy odcinek Teta, jakim jadę.
No i chyba stanął.
Chodźcie, obracamy następne, bo nas zajebią te muchy. Dobra, mogę pomagać. Marzę o asfalcie jakby co. <laughs> Stąd. Prosto widzę, jest droga i tam do...
Tam wszystko jak... Zdobyta góra niby nie wysoka, 505 metrów nad poziomem morza, ale masakryczne warunki. Błoto, trawa śliska po deszczu jak masło, a motocykl wygląda w ten sposób.